Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy ciasto Koliber. Od razu zajmiemy się ciastem, na które składać się będzie parę składników, a będą to 300 g mąki pszennej tortowej, 200 g cukru, 3 jajka, 170 ml oleju rzepakowego, 2 banany, 220 g ananasa z puszki lub świeżego, 3 łyżki zalewy z ananasa lub soku z świeżego ananasa, 100 g orzechów włoskich, 2 łyżeczki proszku do pieczenia i 1 łyżeczka cynamonu. Najpierw wcześniej podprażyliśmy sobie na patelni orzechy włoskie. Dajemy do blendera i blendujemy. Nie na drobniutką mąkę, tylko tak lekko przesiekajmy je. Można też nożem czy jakimś innym urządzeniem. Następnie bierzemy miskę. Do miski dajemy składniki suche, czyli mąkę, cukier, proszek do pieczenia i cynamon. I wszystko przemieszajmy, połączmy. Do tych suchych składników dolewać będziemy teraz składniki tak zwane mokre, czyli olej rzepakowy, jajka, zalewę z ananasa lub sok ze świeżego ananasa. Bierzemy mikser i łączymy składniki. Tutaj nie musimy jakoś długo tego mieszać, chodzi tylko o połączenie składników. Jednak proszę zrobić to dosyć dokładnie, żeby nic na spodzie nie zostało i żeby wszystkie składniki się połączyły. Jak już składniki się połączą, odkładamy na chwilę mikser i naszą miskę. Bierzemy drugą miskę, wkładamy do niej banany i posiekane ananasy i blendujemy na gładką masę. Tutaj również postarajmy się zrobić to dosyć dokładnie, żeby wszystkie banany i wszystkie ananasy nie zostały w całości, tylko stworzyły masę tą zblendowaną. Jak już nam uda się wszystko połączyć, to wracamy do naszej poprzedniej miski, dolewamy zblendowane owoce i mieszamy ze sobą składniki. Tak jak poprzednio, nie musimy jakoś długo tego robić, po prostu żeby składniki się połączyły. Ciasto w międzyczasie zmieniło konsystencję, jak Państwo widzą, z dosyć zwartego na dosyć płynne. Na koniec dosypujemy zblendowane orzechy. Tutaj też przemieszajmy tylko tyle, żeby wtopiły się w całość.
Odkładamy mikser, bierzemy foremkę typu tortownica, spód wykładamy papierem do pieczenia i wylewamy nasze ciasto do środka. To ciasto się samo mniej więcej rozłoży, nie trzeba je jakoś tam wyrównywać. Foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza, używając grzałki góra i dół. Pieczemy około 45 minut. Pamiętajmy, że każdy piekarnik jest inny, więc pod koniec pieczenia sprawdźmy patyczkiem, czy ciasto się upiekło. Jak patyczek jest suchy, to znaczy, że ciasto upieczone. Wyjmujemy z piekarnika, studzimy i odcinamy rant od ciasta. Następnie zdejmujemy go i teraz tak dokładnie już przestudźmy go do końca. Jak już ciasto będzie zimne, to zetnijmy sobie górkę, jeżeli u Państwa również taka się zrobiła. No u nas zrobiła się taka górka, więc żeśmy ją wyrównali troszeczkę, a nasze ciasto przycięliśmy wzdłuż na dwa placki. Tak jak Państwo tu widzą. Takie ciasto odstawiamy i zajmiemy się teraz kremem. Do kremu będziemy potrzebowali 500 g serka Philadelphia, 200 g masła lub margaryny i 170 g cukru pudru. A dodatkowo potrzebujemy 130 g orzechów włoskich już do posypania po górze i po bokach. Zajmijmy się kremem, czyli do miski dajemy masło lub margarynę, najlepiej sobie przesiekać i ucieramy na puszystą masę. Jak już utrzemy na puszystą masę, dodajemy cukier puder. Znowu wszystko łączymy ze sobą. A teraz dodawać będziemy serek Philadelphia. Serek Philadelphia jest troszeczkę trudno dostępny, więc jeżeli Państwo będą chcieli szukać zamiennika, to takiego, który będzie miał powyżej 20% tłuszczu, przepraszam, będzie miał kremową konsystencję i smak kwaskowaty. Taki serek będzie najbardziej odpowiadał Filadelfii, którą w tym momencie dodajemy. Łączymy ze składnikami. Jak dodamy cały serek, wymieszamy wszystko dokładnie. Dzielimy sobie taki krem na trzy części i wtedy tę pierwszą część z tego kremu rozkładamy na pierwszym placku. Myśmy nie zdejmowali go z tortownicy, został nam na tym. Państwo mogą to zrobić, nie muszą. Rozkładamy równomiernie, wyrównujemy, przykrywamy drugim plackiem ciasta. Ten placek smarujemy drugą częścią kremu.
A trzecią część kremu zużywamy na boki i wyrównanie góry. A teraz orzechy, które wcześniej sobie podprażyliśmy, siekamy na grubo i obsypujemy nimi górę ciasta, jak również boki. Troszeczkę nabrudziliśmy, przy tym nie ma żadnego znaczenia. Ciasto wkładamy do lodówki przynajmniej na 12 godzin, żeby masy dobrze zastygły. Tam też przechowujemy ciasto. Żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.